Siemano, będziemy zaraz jechać do Action i do Biedronki i do Pepco i zawozimy Julkę na zajęcia i tyle. No tam leży jeszcze moja bluza nieubrana, bo ogólnie sobie zakładam ten dresik, co ostatnio sobie zamówiłam, te spodenki i tą bluzę. I mam bluzkę właśnie tą moją ulubioną, proszę bardzo, z długimi rękawami. Myślę, że fajna jest na tą pogodę i zobaczymy się później. Zobaczcie, jaki tu mały dziad siedzi i podsłuchuje. Zastanawiam się, słuchajcie, jak sobie to dać. Czy jakby... Nie wiem, czy tak jest spoko, bo ona jest długa, ta bluzeczka i... Czekajcie. Ona jest długa ogólnie, ta bluzka. Nie wiem, czy to dobrze wygląda. Tak narzucona. Czy może tak, nie wiem. Czy może tak... Tylko ta bluzka będzie odstawać. I to będzie tak dziwnie wyglądać. Chociaż... Więc nie no, chyba tak sobie. I na to chyba kurtka. Więc... Dobra, słuchajcie, jeszcze muszę się popryskać mgiełką z Guessa. Moją ulubioną serię, uwielbiam ten zapach. W ogóle śmieszne jest to, że ja ją sobie kiedyś kupiłam na promocji. Zamiast 50 zł. Zamiast 50 zł, słuchajcie, kupiłam ją za 33 zł. Czekajcie, muszę sobie nalać sok. Czekajcie, muszę się napić. Dobra, i mogę kontynuować dalej psikanie się. Właśnie. Serio. Fajnie bardzo, że nieraz na tą mgiełkę są promocje, bo się wtedy bardzo opyla. Według mnie. Coś mi tam przyszło z Urban Outfitters. Więc o nie, coś się stało z włosami. O nie, muszę to naprawić, słuchajcie. No więc zaraz w sumie już muszę schodzić, żeby ubrać buty, bo słyszałam, że bajuka już zeszła. Więc muszę jeszcze. Dobra, jest kites. Bardzo się cieszę z tego dresiku, że sobie zamówiłam, bo naprawdę bardzo śliczny jest. Myślę, że wiele osób podziela moją opinię na ten temat, więc ja kończę i odezwę się do Was później. Jeszcze torebka.
Zapomniałam, słuchajcie, o najważniejszym praktycznie. Dobra, więc lecę. Dobra, słuchajcie, szybki mini haul zakupowy. Więc w Action sobie kupiłam taki planer tygodniowy, bo ja już mam planer, tylko że mam planer do szkoły w chmurze, wiecie, na te egzaminy i tak dalej. A ja też potrzebuję planera do odcinków. Więc od dłuższego czasu już sobie myślałam nad zakupem właśnie planera takiego właśnie. On jest duży, kosztował chyba 13 zł. O, przepraszam was, poczekajcie, bo coś się chyba zaraz włączy. Tak. <laughs> I właśnie on jest duży, on chyba kosztował właśnie 13 zł. Tak się prezentuje. Są dwa kolory, czyli ten zielony i jest jeszcze różowy, jakby ktoś chciał. Ja uznałam, że lepszy ten będzie kolor dla mnie. Tutaj właśnie są jakieś naklejki do tego. No, może skorzystam, może nie. Tu są jakieś też naklejki. Tu są w sensie te. No tam lipiec, sierpień i tak dalej. No, takie coś jeszcze jest, słuchajcie. No, ja potrzebuję takiego planera, ja już od dłuższego czasu chciałam sobie zamówić właśnie. O, tu jest Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. No, dni tygodnia po prostu właśnie. I powiem Wam, że na pewno będę z tego korzystać, bo się potrzebuję do odcinków taki planer. I się bardzo cieszę, że był, bo kiedyś właśnie jak szukałam właśnie coś takiego, takiego planera z tygodniami, w sensie z dniami tygodnia, z poniedziałkiem, wtorkiem, środą i czwartek i piątek i sobota, to w Action nie było. Oraz w Pepco też nie było. No, chciałam sobie jeszcze w Pepco kupić taki mały, malutki notesik, taki wiecie, kieszonkowy notesik. Nie było go. Nie było go w Empiku, nie było go również w Pepco. W Action były jakieś notesiki, ale to nie był jeszcze ten, wiecie o co chodzi. Ja chciałam taki malutki po prostu, więc no, byłam właśnie jeszcze w Empiku, nie było. Byłam w Pepco, nie było. No, byłam w ogóle w dwóch Pepco. No i tak średnio, powiem Wam szczerze. Ale będę na pewno korzystać z tego planera. Myślę, że bardzo mi się przyda i mi pomoże właśnie z odcinkami. Żebym Wam częściej wstawiała filmiki. No. W ogóle zdawałam dzisiaj niemiecki i słuchajcie, mam szóstkę z niemieckiego. Gdyby ktoś mi kiedyś powiedział, że będę miała szóstkę z niemieckiego, to bym chyba się zaśmiała mu w twarz, naprawdę. I ja po prostu, no wiecie o co chodzi, że no jednak ten niemiecki to jest trudne i tak dalej. I to jest taki język, którego ja bardzo nie lubię, a jednak się udało. Szósteczkę miałam, słuchajcie, z pisemnego miałam 98, natomiast z ustnego miałam 99%. No, 99%, ponieważ pan powiedział, że miałam tam jakieś tam problemy z wymówieniem tam słów, w sensie powiedziałam coś takiego, co on mi tam zwrócił uwagę, że to jednak inaczej się mówi i tak dalej, niż jest napisane, no. Ale 99% i tak dobrze, jak chodzi o niemiecki, <laughs> naprawdę bardzo dobrze.
Bardzo miły pan, bardzo się cieszę, że na takiego trafiłam. Ogólnie wszyscy nauczyciele są mili, chociaż miałam takich nauczycieli, którzy byli niby mili, ale tak wiecie, tak no nie byli jacyś tak do mnie, no. A ten pan był bardzo miły, więc wyrozumiały bardzo właśnie, bo się mega stresowałam, naprawdę, ja po prostu, <laughs> ja się mega stresowałam ustnym. Pisemnym to jeszcze nie, ale natomiast ustnym to ja się mega stresowałam. To czytanie, ale też jakby takie mówienie tego i tak dalej po niemiecku, to jest naprawdę po prostu takich słów takich, no jednak no, po niemiecku to tak gorzej i tak dalej. Ale pan powiedział, że mam duży potencjał właśnie jak chodzi o język niemiecki i no. No, może kiedyś się nauczę niemieckiego, może kiedyś będę płynnie mówić po niemiecku, słuchajcie, to możliwe, możliwe. No, w Action sobie kupiłam jeszcze moją ulubioną, ej, słuchajcie, ona wydaje mi się taka wielka, ona mi się wydaje jeszcze większa niż jest w sklepach normalnie, nie wiem, Biedronka i tak dalej. <laughs> Naprawdę, ona jest mega wielka. Wielka jest. No, podobno to jest inna w ogóle czekolada i moja mama powiedziała, że warto ją właśnie spróbować, bo to jest taka zupełnie inna czekolada i myśli, że mi na pewno zasmakuje, więc sobie kupiłam moją ulubioną Milkę orzechową. No. No i tam jeszcze kupiłam sobie oczywiście chipsy Lay's, bo czemu nie, ale to już kupiłam akurat w Netto, bo byłam w Netto. Po Empiku skoczyłyśmy szybko do Netto, więc no, więc taki mini haul. Słuchajcie, nie było jakoś tak... A, jeszcze wiem, co kupiliśmy, jeszcze wiem, co kupiliśmy. Idę wam pokazać. Boże, patrzcie na to! Akurat to w Pepco jest aktualnie. Słuchajcie, przepiękne wzory. Jest taka miseczka. Ona, słuchajcie, kosztowała... Aha, czekajcie, tu nie ma. Ona myślę, że tak kosztowała, słuchajcie, już wam mówię, ona kosztowała 12 zł, jak tu piszę, więc bardzo ładna cena. Kupiliśmy takie dwie właśnie miseczki. Uznałyśmy, że będzie na jakąś sałatkę wielkanocną. Słuchajcie, tak idealnie już czujemy wiosnę. <laughs> Ale później możemy też z tego korzystać, słuchajcie, na płatki. Możemy sobie zrobić tym, właśnie dać sobie płatki z mlekiem i sobie jeść na śniadanko, więc jakby... Ale też bardziej kupiliśmy to pod Wielkanoc, no będzie prześlicznie naprawdę. Tutaj jeszcze taka wielka micha, słuchajcie, ona kosztowała, już wam mówię, ona kosztowała 30 zł. I też na jakąś taką wielką sałatkę, słuchajcie, bardzo dobry jakby pomysł.
Tutaj talerzyki, słuchajcie, które kosztowały, już wam mówię, kosztowały 10 zł. Bardzo dobra cena. My chyba ich kupiłyśmy, czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć talerzyków kupionych mamy. Właśnie tutaj mamy, słuchajcie, to jest takie urocze, takie sześć zestawów takich na jajko właśnie. Nie pamiętam, ile one kosztowały. Takie właśnie na jajko. I to wszystko, słuchajcie, jest teraz aktualnie w Pepco, bo my dzisiaj byłyśmy. No przepięknie, słuchajcie, na jajko i na chrzan, że tutaj jest jajko, a tutaj obok chrzan. Nie no, świetne. Tutaj jeszcze większe te talerze, ale to na przykład na chleb, na szyneczkę i tak dalej. To natomiast jest dla nas, że wiecie, bierzemy sobie na przykład kanapeczki, no wiecie, że jakby bierzemy sobie jedzenie ze stołu, coś tam bierzemy sobie chleb i tak dalej i po prostu sobie jemy na tych talerzykach. Nie no, przepiękny wzór. <laughs> Słuchajcie, no musiało być na kakałko, moi drodzy. My pijemy zawsze pijemy na śniadaniu wielkanocnym kakao, naprawdę, i jakby zawsze tak robimy i to jest bardzo fajne, bo taki ma klimacik. Takie kubeczki, słuchajcie, one kosztowały 10 zł za jedną sztukę. I ich mamy 6, więc słuchajcie, ale też przepiękny wzór. Naprawdę, to wszystko tak fajnie wygląda, prześlicznie. Moja mama jest zachwycona, ja jestem zachwycona. Będzie tak pięknie na świętach naszych wielkanocnych, <laughs> naprawdę, po prostu przepięknie. Słuchajcie, jak my byłyśmy, bo my byłyśmy ogólnie w dwóch Pepco, w jednym nie było jakoś tak szału i kupiłyśmy właśnie, bo były akurat 4 kubeczki takie, więc kupiłyśmy i tam jeszcze kupiłyśmy chyba to, a dopiero w tamtym, w drugim Pepco kupiłyśmy to, kupiłyśmy miseczki te 3, kupiłyśmy jeszcze te i kupiłyśmy jeszcze 2 kubeczki, bo nam brakowało. Naprawdę, słuchajcie, jesteśmy z mamą zachwycone. <laughs> Bo słuchajcie, mamy jeszcze taki obrus właśnie taki nie ciemny, tylko taki jasny, zielony. Prześlicznie będzie pasował właśnie do tego klimatu. Plus zmienimy właśnie nasze firanki w kuchni. Zmienimy je na takie kwiatowe i na pewno to doda uroku, słuchajcie, całej Wielkanocy. Będzie tak ślicznie. Na pewno Wam nagram naszą Wielkanoc, postaram się nagrać Wam dużo, ale też wiecie, to jest takie spędzanie czasu z bliskimi, więc zobaczę jeszcze, ale mam nadzieję, że coś Wam nagram. No nie no, słuchajcie, jestem zachwycona tym po prostu, tymi rzeczami, tą zastawą całą.
Naprawdę tam było jeszcze więcej rzeczy, bo były te łyżeczki na przykład wielkanocne, albo widelczyki w tym drugim Pepco. Były na jajko, takie filcowe, wiecie, o co chodzi. Jeszcze były te, w tym pierwszym Pepco to tak było mało rzeczy, tych właśnie takich. To słuchajcie, było jeszcze takie na sztućce, takie filcowe na przykład, na sztućce takie, wiecie, że składacie sobie nóż na przykład i widelec. Króliczki takie były. 4, nie, 5 zł za 4 sztuki, słuchajcie. No. Więc ja wam tak tylko mówię. <laughs> Ale naprawdę, słuchajcie, przepiękne. Serio. Uznałyśmy, że dzisiaj kupimy, bo czemu by nie. I naprawdę po prostu na kakałko, słuchajcie, takie wielkie kubeczki będą idealne. Były jeszcze takie mniejsze kubeczki, ale uznałyśmy, że my pijemy z takich większych kubków, więc no. Jeszcze się zastanawiamy nad takim dzbankiem, ze względu na to, że musimy jakoś nalewać to kakao i tak dalej. Jednak on kosztuje 50 zł, ale się jeszcze tak zastanawiamy nad kupieniem właśnie takiego dzbanka wielkiego na kakao. Właśnie, więc zobaczymy jeszcze. No jest jeszcze trochę czasu do Wielkanocy, więc po prostu mamy czas, słuchajcie, więc jeszcze zobaczymy, ale jak na razie to wszystko się prezentuje prześlicznie. Serio, już po prostu czuć wiosnę, słuchajcie, czuć Wielkanoc. <laughs> Czuć po prostu wszystko. No, już się nie mogę doczekać po prostu, jak będzie tak ciepło i tak dalej. Już w sumie jest tak, że świeci słoneczko i tak dalej, więc już jest tak prawie ciepło. <laughs> Więc dobra. To tyle. Jestem mega zadowolona z tych łupów. Słuchajcie, muszę zgasić tu światło, bo Julka nie zgasiła. Tu też muszę zgasić. Słuchajcie, mega jestem zadowolona, że to kupiliśmy. Bardzo ładnie będzie się prezentować właśnie to wszystko. Będzie przepięknie, naprawdę. Mama powiedziała, że jeszcze kupi takie na przykład kwiaty, takie prawdziwe, no prawdziwe, nie sztuczne. Na przykład chyba tulipany coś mówiła. I słuchajcie, i da do wazonu i postawimy na środek stołu. No będzie przepięknie. No, już się serio nie mogę doczekać. Siemano. Słuchajcie, chciałam wam dograć tak na szybko. Wieczorem na zakupach z mamą spodobał mi się taki ładny kubek, taki wiosenny. I tak powiedziałam do mamy, o, na przykład na herbatkę bym miała, na kakałko bym miała. Potem go odłożyłam, natomiast dzisiaj rano właśnie jak mama mnie budziła, to właśnie powiedziałam jej, że mi kupiła ten kubek. Słuchajcie, on wygląda tak, ale jest taki słodki. Czy on jest słodki? Naprawdę jest słodki. Ma tutaj taką przykrywkę słodką, uroczą.
No. I słuchajcie, i on jest dostępny w dwóch kolorach, bo jest właśnie zielony, który ja mam, oraz jest jeszcze fioletowy, natomiast mi się bardziej spodobał taki zielony, bo taki wiosenny, zieleń, wiosna i te sprawy. I jest taki ładny. Fioletowy jakoś mi się mniej podobał, słuchajcie, a to taki bardziej wiosenny mi się wydaje jest. I mi się bardzo spodobał, więc będę miała na herbatkę na przykład, albo na kawę mrożoną, albo będę miała na kakao. Słuchajcie, jest wiele możliwości. Mogłabym mieć nawet na sok. Słuchajcie, więc się bardzo z tego cieszę, że mi go kupiła. Słuchajcie, ten kubek kosztował 20 zł. Spoko cena, według mnie. No. Jest on właśnie, jak mówiłam Wam, w Pepco. Słuchajcie, i co? Serio, ja czuję już wiosnę. <laughs> Naprawdę, ja po wieczornych zakupach, właśnie jak byliśmy z moją mamą w dwóch Pepco, ale też w Action i tam wiecie, tam było tyle wielkanocnych rzeczy i tak dalej. Więc czułam po prostu taką już wiosnę, czułam już święta wielkanocne, już żyłam tym, że zaraz będą święta wielkanocne. Już żyłam właśnie tym, że zaraz będą święta wielkanocne i tak dalej. No, więc tak to właśnie, że już czułam taką wiosnę, święta wielkanocne. I słuchajcie, po prostu się nie mogę tak doczekać, bo mamy taką śliczną, ja Wam pokazywałam wieczorem, że mamy taką przepiękną zastawę, naprawdę mamy miseczki, mamy kubki, mamy talerze, mamy te duże talerze, słuchajcie, nie, to będzie prześlicznie wyglądać. Mamy ten obrus właśnie, co Wam mówiłam wieczorem, taki zielony, jasny, przepięknie będzie. Oraz moja mama, jak już Wam wspominałam, wymieni, w sensie założy zasłony takie w kuchni, kwiatowe, takie wiecie, wiosenne. Boże, to będzie przepięknie wyglądać. No, więc no będzie pięknie po prostu. Już z mamą się nie możemy doczekać, aż będzie Wielkanoc, postawili to wszystko na stole oraz moja mama kupi takie świeże kwiaty i postawi do wazonu na środku stołu. Nie no, będzie ślicznie, naprawdę. Będzie przepięknie na Wielkanocy. No, nie, będzie przepięknie po prostu. Więc tak to właśnie, więc zaliczyłam <laughs> kubek, słuchajcie, wiosenny. Ale bardzo jest ładny, słuchajcie, naprawdę jest fajny, bardzo, przyda mi się na pewno, słuchajcie. Bardzo fajnie. W Action jakoś tak za dużo rzeczy nie kupowałyśmy, bo jakoś tak nie było szału w sumie z tymi rzeczami wielkanocnymi, albo z jakimikolwiek rzeczami nie było jakiegoś szału. Więc jakoś tak nie kupiłyśmy dużo rzeczy w Pepco, w Action. Ja kupiłam sobie notes i kupiłam sobie czekoladę. Mama chyba kupiła tylko 3 rzeczy albo 4, ale jakoś tak wiecie, no, jakoś nie było też po co chodzić tam po całym Action, bo jakoś tak W sensie chodziłyśmy tak trochę po całym Action, ale jakoś tak, żeby dalej chodzić, to tak jakoś nie było co do patrzenia. Myślałyśmy nad takim stoliczkiem dla mnie przy łóżku. Właśnie, żebym miała taki, wiecie, stoliczek przy łóżku, ale jednak takie metalowe to nie będą pasowały do mojego pokoju. I też były takie inne, ale były za niskie, wiecie o co chodzi, były takie bardzo niskie i po prostu nie, więc no. Ale to dopiero, ale to kiedyś się na przykład kupi albo zamówi się gdzieś. Taki stoliczek, wiecie, przy łóżku, na przykład z szufladką, taką, taki stolik nocny, wiecie o co chodzi? No. Więc się to na przykład kiedyś kupi albo zamówi, więc nie kupowałyśmy, bo to by nie pasowało kompletnie do mojego pokoju, ponieważ był taki stoliczek, natomiast on był czarny, ale był metalowy, wiecie o co chodzi. A do tego <laughs> pokoju to raczej nie będzie tak pasować. My myślałyśmy o takim drewnianym, wiecie, o takim drewnianym właśnie, takim stoliczku właśnie nocnym, a to był taki metalowy, czarny i to tak średnio by pasowało w sumie. No, więc to się kiedyś kupi albo zamówi i zobaczymy. Więc w każdym razie, a w Pepco no, kupiliśmy tą zastawę, kupiłyśmy, co jeszcze kupiliśmy? Nie no, to zastawę kupiliśmy w Pepco i chyba tyle, no. Ale seria jest przepiękna, naprawdę. Przepiękna. <laughs> Naprawdę, przepraszam, że wam ciągle mówię o tej zastawie, ale mi się tak i mojej mamie tak podoba, naprawdę, ona jest prześliczna, słuchajcie, prześliczna. Więc żyjemy już świętami i wiosną. <laughs> Dobra, słuchajcie, odezwę się do Was później. No, jak będę miała coś ciekawszego do powiedzenia. Uwaga, tam, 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 zobaczcie, już jest w szafkach zastawa. Słuchajcie, kupiła moja mama ten dzbanek. Oj, chyba nie chcę tak za bardzo, wiecie o co chodzi. Będzie tu zdjęcie na tym, ale jest kupiony, słuchajcie, ten dzbanek na kakao. <laughs> Nie, słuchajcie, naprawdę przyda się, powiem wam szczerze, i raz kupicie i jakby to będzie korzystane przez lata, wiecie o co chodzi, że jednak wydacie kasę, pieniądze, ale jednak to będzie na lata po prostu. Więc dzbaneczek na kakao jest, zastawa i miseczki są. Tutaj są jeszcze te talerzyki, kubeczki, które mi się tak mega podobają, naprawdę. Już się nie mogę doczekać. <laughs> Napiszcie koniecznie w komentarzu, czy wy już nie możecie się doczekać Wielkanocy, wiosny, bo ja oraz moja mama się już nie możemy doczekać.